Ciąg AN jest określony wzorem. Dla każdej liczby naturalnej n większego lub równego 1. Wyraz A4 jest równy. Dobra. Pierwsza rzecz. My tutaj w treści zadania nie mamy napisane, że to jest ciąg geometryczny, arytmetyczny, czyli wzory nam tutaj totalnie nic nie dają. Ale daje nam ten zapis, że tu jest ta czwórka. Weźmy sobie jakiś marker. O. I teraz ta czwórka, która jest tu, to jest ta n i ta n i ta n. To jak my się tutaj mamy doliczyć czwartego wyrazu, to to wszystko zamieniamy na czwórki. Czyli będzie A 4, 2 do czwartej, 4 plus 1, 2 do czwartej to 16. 16 razy 5 to 80. Odpowiedź D.